Luiza?
Jestem.
Dobrze. Musimy porozmawiać.
Wie? Widział mnie z Jankiem?
Coś się stało? Zdenerwowany jesteś?
Tak. Muszę ci coś powiedzieć. Prawdę. Dłużej tego nie zniosę.
Adam, o co chodzi?
Okłamywałem cię. Przez całe lata. Siebie też. Myślałem, że to minie, ale jestem kim jestem.
N- nie rozumiem.
Jestem gejem.
Wiem, co znaczy to słowo, ale nadal nie rozumiem.
Co?
Ja nie mogę dłużej żyć w kłamstwie. Zwłaszcza, że mam kogoś. Kocham i jestem kochany.
Kochasz. Od kiedy?
Od ponad roku. Przepraszam. Ja próbowałem z tym walczyć, ale zrozumiałem dzisiaj, że się nie da. Czułem, że ty też nie jesteś ze mną szczęśliwa. Gryzłem się tym, bo wiedziałem, że to moja wina.
Chcesz mi powiedzieć, że zwracamy sobie wolność?
Przepraszam.
Adam, nie przepraszaj, nie musisz. Ja... Ja muszę wyjść. Ja muszę być teraz gdzie indziej.